Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto Harmonia Smaku. Na ciasto będziemy potrzebować 4 jajka. Ja mam średniej wielkości jajka. Jedną szklankę mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, jeden budyń bez cukru 40 gram, łyżeczkę proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, 100 ml oleju i 100 ml mleka. Jeżeli chcemy, możemy olej zamienić na 10 deko stopionego masła. Teraz jajka ze szczyptą soli i cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam olej, mleko, <clears throat> przepraszam. Dodaję mąkę, proszek i budyń. I całość mieszam. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję. To świadczy, że już składniki mamy połączone. Tak. Tak, już mam połączone. I teraz biorę jeszcze brzegi. Przełożymy do formy. Forma 17 na 27 cm jest wyłożona papierem do pieczenia i ciasto będziemy piekli około 35 minut w 170 stopniach. Całą powierzchnię należy wyrównać i ciasto wędruje do piekarnika, a później przygotujemy krem. Ciasto mamy w piekarniku, teraz przygotujemy dwa kremy. To będą takie nietypowe kremy. Tutaj mam 3 szklanki soku pomarańczowego, 1 budyń i jedną suchą galaretkę. To będzie składnik jednego kremu, a na drugi krem będziemy potrzebować 3 szklanki mleka. W jednej rozprowadzę budynie. Tutaj mam 2 budynie, 5 deko masła i 3/4 szklanki cukru. Budynie mam 40 gram bez cukru. Teraz sok gotuję. Do soku nie dodaję cukru, ponieważ On jest słodki. Jeżeli lubimy bardzo słodkie, możemy według własnego smaku dołożyć. Budyń rozprowadzam w szklance soku i wleję na gotujący się sok i dodam suchą galaretkę. A tutaj do mleka dołożę masło i zagotuję i później również rozprowadzę budynię w mleku. Teraz gotuję sok i gotuję mleko. Budyń mam rozmieszany w soku, dolewam do gotującego się soku i mieszam. Gotuję, aż budyń zgęstnieje, a później połączę z suchą galaretką. Tutaj mleko już mi się też zaczyna gotować, ale muszę wyłączyć, ponieważ budyń wymaga mieszania, bo jak nie będziemy mieszać, to będziemy mieli grudki, więc budyń na mleku ugotuję później. Tak, budyń na soku już mam ugotowany, dosypuję galaretkę i dokładnie mieszam. I studzimy. Nie do końca, takim ciepłym będziemy wykładać na ciasto. A mleko z masłem już jest ugotowane i rozprowadzam budynię i wlewam na gotujące się mleko. Dodam na koniec, ja zawsze na koniec dodaję cukier, ponieważ on się lubi przypalać, więc ja dodaję na końcu. Tak. Budyń już mam rozmieszany i zawiesinę budyniową wlewam na gotujące się mleko i gotuję do zgęstnienia. Mieszam, abyśmy nie mieli grudek, a na koniec dodam cukier. Budyń już mam ugotowany. Tak jak wspominałam, dodaję cukier i mieszam i studzimy. A ciasto zaraz będzie upieczone. Tak. I mamy przygotowane kremy.
Ciasto mam upieczone, 1/3 ciasta ścięłam i zmiksowałam. Możemy to rozdrobnić ręcznie, ale i ja w moim gadżecie zmiksowałam. I teraz ciepły budyń wykładamy na ciasto. Zaznaczam ciepły budyń, ponieważ lepiej się rozprowadza. Po całej powierzchni rozprowadzamy. Tak. I już mam. I na ciepły budyń dajemy budyń z soczkiem. Też całą powierzchnię. To już jest wszystko takie przestudzone. To nie jest gorące. I teraz tak delikatnie łyżką obracamy. Też na całej powierzchni. Wierzch posypię pozostawionym ciastem. I tak przygotowane ciasto damy do lodówki na całą noc lub 2 godziny. Tak, harmonia smaku wędruje do lodówki. O ile są budynie takie letnie, bo tak musimy ostudzić w temperatury pokojowej, a później dać do lodówki. I tak oto wygląda ciasto Harmonia Smaku. A tak wygląda w przekroju. Najlepiej jak ciasto będzie całą noc w lodówce. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto Harmonia Smaku.